W islamie, podobnie jak w chrześcijaństwie, każde zabójstwo, każde samobójstwo jest przekreślone, nieakceptowane.
W islamie, podobnie jak w chrześcijaństwie, każde zabójstwo i samobójstwo jest przekreślone, niezaakceptowane. Tyle że w islamie, jeżeli jakiś muzułmanin wysadza się w powietrze, to robi to według sury dziewięć sto jedenaście, a więc walczy na drodze Allaha, zabija i zostaje zabity. Zabijać w islamie można, bez problemu, bo tak powiedział pan Mahomet. Na przykład jeśli jest to apostata, albo oczywiście podczas dżihadu, a więc tej tak zwanej walki ze swoimi słabościami.